Czy wiesz, że urazy przywodzicieli stanowią 18% wszystkich urazów w piłce nożnej i z roku na rok jest ich coraz więcej? Co się zatem dzieje? Mimo iż pacjenci wykonują przywiedzenie kopenhaskie, to i tak doznają tej kontuzji. Ale czemu? W 2020 roku Serner odkrył, że wykonanie ćwiczeń o charakterze izometrycznym na przywodziciele to za mało, by pacjent mógł wrócić do sportu, a co czwarta osoba z kontuzjowanych wraca z tą samą kontuzją. Wniosek? Musisz tak zaplanować proces powrotu do sportu, by uwzględnił wiele składowych, a w tym trening o charakterze ekscentrycznym na obciążeniach sub i supramaksymalnych. Zwykłe przywiedzenie nóg na maszynie to za mało.
Jeśli też masz poczucie, że błądzisz w terapii przy kontuzjach aparatu ruchu, to jest takie szkolenie, na którym uczymy wszystkiego od podstaw. Jesteś fizjoterapeutą, to nauczysz się dociążać swojego klienta. Jesteś trenerem, to będziesz wiedzieć, co robić z daną kontuzją, by klient wrócił szybciej do sportu. To szkolenie jest dla Ciebie, więc sprawdź szczegóły poniżej i zapisz się.